On mocno ten, mocne piki ma, uważaj.
Zero ma, zero ma. A ty jesteś no, jak typowy Polak, no. Jak ty masz źle, to ty drugi też musi mieć.
Jego ziomek leży, połóż się, bo ci da. Zmisowałem.
Tu jest.
Starego misia na sztuczny miód chciałeś nabrać?
Ja no, jestem pod wrażeniem, powiem ci, że zabiłeś tą dwójkę, jeszcze zdążyłeś przebiec kurę dwa kilometry, żeby podnieść.
<laughs> mm. Może by my zrobili, może by my zrobili Superstore?
Jak chcesz, mordo.
Dwójki to ogólnie najcięższy tryb jest.
Myślisz?
No, wydaje mi się, że ta, jak już tyle gram ostatnimi czasy, to ciężar. Jest ziomo, ja będę go bił zara. O, o. Chyba mnie, chyba mi odda.
No, ja powiem ci, że mnie już bije. A ja lecę dalej, okej? Tu. Albo nawet tu.
Dobra, ja z nim muszę dokończyć fajta. Ja mu się wychylę, on się nie obróci tak szybko jak ja. Zaraz mnie jego ziomek zbije pewnie. <laughs> G G, G G. <laughs> Dobrze to rozkminił. Sam jesteś.
Mam bezpa.
No to spal jak coś, bo nie mam, mnie zaraz wrócę.
Nie wiem, jak będę kogoś słyszał, to spalę. A tak to poczekam na ciebie. No, i jak tam u ciebie, mordo?
Wracam.
Nie są, jedna ekipa jest na środku.
Na środku supera.
Superstora, no. Ale możemy w sumie...
A ty jesteś dół, tak?
Ja mogę odpuścić i możemy pójść na źródło nawet, wiesz?
Ale...
Biegają mniej.
Ja na, burg... na burgera wyląduję.
No, idę do ciebie.
Tylko że tutaj...
To co, rzuciło coś?
Ja snapa wrzuciłem, ale nie wykrył nic. Byśmy musieli wejść na...
Strzelają do mnie z góry, wiesz?
Okej.
Chyba. Nie wiem. A może nie? Nie wiem skąd. Nie, ty, no teraz się zastanawiam. Mamy hajs, no.
Okay. Możemy iść na parking. Chyba że tutaj próbujemy.
No możemy. Biega! No zlokowany jeden. Dobiłem. Masz go?
Mam go.
No ty, ale dostałem gościu.
A ty, ja go w ogóle nie słyszałem.
Dobra, to chyba nam...
No tego u ciebie też nie. Może na Superstora teraz, nie?
Masz jakieś kewy? No, daj kewy.
Tak, mam, no.
Dawaj teraz na superkę. Ty, prawa strona. A, a.
Mm.
To trzy, dwa teamy, dwa teamy.
Gdzie?
Gdzieś tu przede mną? Ta stoi.
Leci coś. Ty, prawa.
No, dostałem z prawej, ale jestem safe. Czemu oni do siebie nie biją, tylko do nas? Nie masz kewów?
Nie, ja jestem...
Zaskoczył do prawej.
Mm, no że...
Ale patrz. Co za... Ajajaj.
No i ten padzierz jest.
Dwóch do... Dwa teamy do nas biły, jeden i drugi. W sensie no my do jednego.
No, no właśnie.
A obok siebie praktycznie.
A to nie było jedno party?
Nie, nie, no jak? No czterech było, nie?
To skąd ty dostałeś?
Ja dostałem właśnie od tych, ale strzelałem do tych, co byli na instrybutorach.
Mhm. Aha. Mm, to beka.
Najlepszy pistolet, imo.
Tak?
Mega szybko strzelny.
Mm.
No, bo będziemy o dwudziestej pierwszej Watch Party robić, nie?
Co tu jest sklep? Mm. A może tu?
Mm, bre, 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 bre. No, tylko że tam nie dolutujemy, nie? Może...
Ale wiesz co, no i tak będzie zrzut za dwie minuty.
No dobra.
Ja bym ci to zrzucił i tak, żeby było safe.
Ale mi, nie wiem, czy militarka nie jest ogólnie robiona, bo helka stoi.
No to możesz jak coś to leci na militarkę. E, lecę na militarkę. Na chillku.
Chyba że no po prostu nie wzięli helgi. A. Nie wiem, nie, nie, na bank jest zlutowano, nie lecę tam. Mm. Tam jest...
Gdzie ta skrzynia jest?
A. Może wyląduję na kwary? No ale później będzie ciężko do ciebie dojść. No dobra, no. Ląduję tu u ciebie.
Mam dziewięć k, już mamy na zrzut jak coś.
A, to czekaj, zlutuję tylko ten domek.
Rzucam na hajs na sklepie, rzucam.
No, no, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
To nie rzucam. Strzały na militarce są.
Kawy sobie podniosę z góry.
Ląduje gość.
Kurde. Masz live'a. Ja nie mam...
Zero ma, jest bez hewa.
Jak on się gibie, ty! Ole był...
Rzucam ci hajs na sklepie jak coś.
Eee, masz skrzynkę z kewami. Nie wiem, jakiegoś selfa kupujemy coś? Może zostawię, nie mamy gułagu, nie? Dobra, najwyżej będzie siano, żeby ci kupić. Co? Ja bym jakieś chyba kwary poszedł tam, coś poszukał.
No na militarce też byli, nie?
Tak? Strzelali? Dobra, no to nie wziąłem, no to go.
Więc możemy sobie podejść.
A, joystick?
Jeszcze może nie to. Kurde, dostaję.
O.
Leżę. Dwóch na górce. Znaczy przynajmniej jeden. Jeden leci. Tu ląduje na dachu, ci na ciebie już lądował.
No wiem, wiem.
Dobija mnie. Nie dobił mnie.
Pizda.
Skoczył ci. Oznaczam, nie, nie oznaczyłem ci go, kur. I drugi też ci wchodzi do budynku. Już. Tu masz drugiego. Masz live'a. Wszedł do środka. Nice.
Ktoś mi chyba pomógł.
Zdążysz po mnie? Biec? Nie, nie zdążysz, ale masz na mnie hajs. <laughs> To nie jest ratunek. Dzięki. <laughs>
No, styk.
Ty, no to jest hit. <laughs> Ja no, jestem pod wrażeniem, powiem ci, że zabiłeś tą dwójkę, jeszcze zdążyłeś przebiec kurwa dwa kilometry, żeby podnieść.
<laughs> Ale no. Myślałem, że ktoś mi pomógł, a on nie miał życia, ale miał kewy. I jak zbiłem mu kewy, to umarł od razu.
Aha. No i na militarce się biją, nie?
Dobra. Go.
Mm, to dwa zrzuty, ale pewnie jeden był ich, nie?
Mhm.
No to oni tu przylecą. To, to, ty, czekaj, coś uruchomiło silnik?
Ty, ja bym... Wiesz co, czekaj, ja kupię U A V. Będziemy mieli.
Oni teraz z Guagu przylecą na zrzut tutaj.
Ci... Okej, dobra.
Ci, których zabiłeś.
No, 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 no. Możemy poczekać. Why not? Masz kewy? Masz, dobra. Nie wiem, czy sobie sensa w Y nie zmienić. W sensie góra, dół.
Na zwiększony?
No właśnie nie wiem, czy nie zwiększyć. Bo, bo w górę jakoś tak nie wiem.
No a czemu?
Zawsze mi podkładki brakuje.
Mhm.
Yy, Helka wystartowała, leci w naszą stronę Helka.
To może oni Helkę wzięli, że są rzut, czy nie?
Nie, nie, on leci... Ty.
Dać mu? Ty do środka wleciał.
On lutuje. Ta, on, <laughs> on lutuje, wiesz?
To jest.
A nie, dostawę bierze, dostawę bierze.
Tak. Mhm. Idziesz po nich?
To jest sam, sam jest gościu.
A.
Ty, myślałem, że animacja będzie wsiadania, a go wessało do środka od razu. <laughs>
No, widziałem.
Yy, są, są tam dalej. Dawaj, biegniemy po nich.
Na bazie.
P J W, witam. Lobo Sanek się ma z YouTube'a, witam. Mm, ale mam z dupy pozycję. Aj, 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 żeby mnie nie zobaczyli.
No, jestem u ciebie.
Skoczył właśnie ziomek. Nie strzelam w nich.
Nie strzelasz?
Nie, idę do teraz na... Wbiegniemy na tego, na tego po prawej dawaj.
Mhm. Będzie lutował, tak?
Mhm. Wybieg, lewa strona twoja. Będzie. Nie, u mnie jest.
Dobra. To patrzę.
Był w środku, uważaj.
Pikuję? Jest za, za tym.
On mocno ten, mocne piki ma, uważaj.
Zero ma, zero ma. Jest na strzała. No, syn. Dupę. Jak on mnie trafił? No to jest jakiś bot.
Masakra, nie? Jesteś dymany za Izaka. Czekaj, gdzie jest twoje ciało?
Ty, ale w ogóle przez to, że w ciebie strzelał i nie trafił ciebie praktycznie wcale, a we mnie każdą kulą.
Myślałem, że nas dwóch zabije, bo miał ładne piki ogólnie. Szybko bił.
No właśnie jak ciebie piknął, to w ogóle ciebie nie trafił. Praktycznie. Wiedziałem na kilka, że ciebie w ogóle nic nie biją praktycznie.
Ale wydymałem go za ciebie. O cholera.
Strzela, ty, na ulicy.
Jestem, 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 jestem. Tak. Zero ma. Plecy.
Tak.
Mam go.
Nice.
Rozbiłem kewę.
Mm, dobra, ale mam. Mogę ci ten... No. Nieważne. Idę po skina dla nas, Izak. Tu będzie skin.
Dobra.
Patrz. Boom! Nie ma.
Wow.
Muszą być fajer-, fajerwerki. Idę po U A V.
Amazing. Strefy nie mamy.
Pójdziemy do prawej. Tam widzę, że dużo aut tu pewnie się leją. Idziesz?
No idę. A, to już tam, tam do prawej.
Czekam. E, event reward available in this zone. To, że co, że safe jeszcze jeden jest? Hmm. Dawaj, ty, looter. Po już się nalutowałeś.
No to jeszcze jest, jeszcze sprzętu jest, mordo. A w właśnie nic nie dropi na razie.
A oni nie zboostowali dropa w pole?
No biegnę, biegnę do ciebie. Nie.
Hmm. A wolisz jak dużo dropi, czy jak dropi tak jak teraz?
Mm, dużo. Le leci coś. Wylądował u mnie. Tu. Za murem od razu.
Biegnę, ale... Kupił, kupił, kupił.
Dwóch. Nie, jest u mnie.
No, zmisowałem.
Tu jest u mnie. Gdzie go?
Mam jednego. No tu.
Widzisz?
W kornerze, w kornerze, tu Piotrek.
Mhm.
Krak.
Strzela coś?
Tata, za murem, za murem, tu.
Gdzie? No oznaczaj mi coś, bo ja... Ja szukam gościa, nie widzę, wiesz, coś do typa, to oznaczaj go od razu.
Co nie, no od razu mi za, za górkę skoczył, nie? Tu jest.
Ty. Leży. Ale to wciąż nawet jak oznaczasz mi miejsce, to będę wiedział kierunek jakikolwiek, bo...
Mhm, mhm.
Tak to nie, nie na ślepo nie, nie wiem, gdzie ty strzelasz.
Kup sobie selfa, co? Nie wiem, chyba nie zdąży, dobra, nieważne.
Mm, nie zdążę już. Ja tu z... zebrałem pieniądze, żeby mieć na ciebie w razie czego. Ląduje gość. Krakt. Zero ma.
Sam jesteś? Podbiegam dopiero. Za budą?
Ta. Ma zero.
Ktoś...
Jeszcze góra mi biła.
Krak, góra na dwieście.
Inna ekipa.
Co to jest?
W sklepie, nie?
Tata przy sklepie, no palę U A V za sekundę.
Ktoś zginął chyba.
To on chyba dostał w plecy od tych, od tego auta, od auta.
Zginął właśnie.
Stoją tam, stoją tam.
No, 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 ta, ta.
Nie mogę oznaczyć. Live poszedł.
Ta, widzę. Mm, gościu się rusza.
Tak?
Knock. Dobiłem. Drugi jeszcze. Chciał go podnieść, czy coś.
Nice, nice, nice.
Strzela do mnie.
On ucieka.
O, ucieka autem.
Nie, on jedzie we mnie.
Nie do ciebie. Nice.
Starego misia na sztuczny miód chciałeś nabrać? Co za typ w ogóle.
Jeszcze.
Nie wiem gdzie. Ten sam kierunek?
Y, tu. Znokowany.
Robiłem ci? Tam, tam było dwóch, tam było dwóch wcześniej na U A V.
Nice. Mhm. A to, nie, to, to ty zabiliśmy już tych Z U A V, to jest, to jest jakaś inna ekipa i ghosty jakieś w ogóle.
Nie, nie, ich doje... Ta, nie, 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 dojeżdżali ich wcześniej.
Jest jeszcze jeden. Bije mnie. Jest w tym samym miejscu, gdzie powaliłem, na rzut.
Nie widzę. Dobra, dobra.
Ucieka. Bez kawa.
Prawo?
Żółty mark, ucieka. No, zeskakiwał z góry. No, tam gdzie po prawej twojej, po prawej, do prawej zeskakiwał.
Widziałem, gdzie był, był, był podświetlony przez chwilę.
Mam auto, nie?
Szedłem. Zona jest
No wiem. Z dupy, no.
yy, taka na openie totalnie.
Nie wiem, on już gdzieś dalej poszedł.
Dobra, jedź, jedź, jedź gdzieś. Yy. Holy moly, co tu się dzieje z tyłu? Tu jest dużo aut na tym sklepie.
Ja nie wiem, bym zajął ten hangar już po drugiej stronie, wiesz?
Jedź gdziekolwiek, no.
Co?
Jedź tam, gdzie myślisz, że będzie ok. Ja się dostosuję.
No, no to bym się zatrzymał na razie. Druga strona bije, nie? Buda, Buda blisko.
Dostałem, widziałem, widziałem, widziałem budę, no.
Jak on mnie strzela? W budzie dwóch jest jak coś.
Nie, za kamieniem już jest. Przy aucie.
Jeden podchodzi.
Krak jeden. No.
Bez kewa. Leży. I drugi Buda. W budzie jest. Za budą, za budą.
Snajper do mnie bije z daleka.
Znokowany.
Nice, dobijesz?
Ja muszę ich go dobić.
Nie, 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 nie biegnij, nie biegnij. Dostaniesz snajpę. Jest dużo ludzi tam. W budzie jest, w budzie jest.
On, kurde, się podniósł.
Piotr... On jest już na full kewach, Piotrek. Do mnie snajper celuje, ja ci długo nie pomogę. Snajper. Nice.
Leży.
Z tamtego budynku snajper. <laughs> Jeden strzał i osłaniałem cały czas, jakby wybiegał.
Ale ten, <laughs> ale powiem ci, że widziałem, tak przebijałem ścianę, bo widziałem, gdzie stoi. I z karabinu nie przebiłem, a z H D R dostał kraka przez ścianę i dobiłem go z karabinu.
No, no.
W ogóle jeszcze z pleców naszych powinien być ten jeden gość, nie?
No, niby ta, no.
Ten, co schodził.
Wykrzyknik kar.
Tylko tam jeszcze będzie mieć trochę strefy.
Yy.
Jest.
Znokowałem w budynku. Tego snajpera z budynku żółtego.
No, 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 zaraz będziemy zmieniać pozycję i tak, nie?
No wiem, wiem. Mamy auto w razie czego, czekaj, ja przestawię, żeby było frontalnie. Bez kewa tam. W górnym oknie.
Oh shit.
Ty, ty coś?
Mamy, dobra. No nic, no siedzimy tutaj. No, zagramy pod wina, nie? Czy nie chcesz?
Mm, tylko się już nie wychylają na nas, powiem ci. No chyba siedzimy, nie?
Yy, tu jest. Live. Z tyłu. To może być ten, na którego czekaliśmy.
Mm, za skałą?
No, no, tam dalej.
Czy...
Yy, garaże, garaże.
Tam będzie strefę w sumie.
Tu jest. Za tym garażem dużym jest. Off.
Mhm.
Nice.
Zdokowane, dwóch tam. Nie dobiję go, dwóch tam jest.
Dobra, no to zaraz będą... A nie, nie będą musieli krosować.
Nie, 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 oni tam mają strefę.
Mm, jesteśmy na U A V ogólnie. Śmierdzi mi ta strona, wiesz?
No.
Od zielonego. Ale to auto mnie denerwuje, że ono jest cały czas włączone.
Ta, no. O, włączyło się.
Nie, u mnie cały czas coś się dzieje z nim.
Ta? U mnie się wyłączyło.
Może ja muszę wejść i wyjść do niego? Z niego? Ja wiem, szor...
Nie, no i włączyłeś mi. A już miałem włączone.
szoruję tak.
No, ale miałem już włączone, już była cisza przez chwilę.
<laughs> No ale to nie możemy.
I mi włączyłeś auto.
To we dwójkę musimy mieć głośno, nie, że ty będziesz miał cicho.
No ale to przynajmniej ja miałem, wiesz, ciszę. A ty jesteś no, jak typowy Polak, no. Jak ty masz źle, to ty drugi też musi mieć. Ile masz kawał? Tam w ogóle był plecak tam jest, nie?
<laughs> Siedem. No jest tam na openie plecak, no. Tutaj za płotem.
No co strzeliło? Ja mam plecak. A maskę mam? Czy nie mam? Mam maskę, dobra.
No nie mogę, <laughs> nie mogę drzwi zamknąć. Sniper Fiesta ogólnie jest teraz. Call of Duty, Call of Duty.
No teraz ta, no. Teraz taki typowy Verdansk.
No. Tam ci się nie wychylają, nie?
No, z zielonego mogą...
Tam ci bułę dostali od ciebie.
Z lotniska mogą nam przyjść jeszcze, nie?
No właśnie mówiłem wcześniej, ale...
No tam ci już nie wychylają, ci z domku też już nie wychylają, powiem ci. Ani razu nie widziałem, żeby wychylili ci z domku, potem jak dostali heada.
Mm, ok.
Chyba.
A w którym oni domku byli?
E, pytanie, co zajmuje... Co? E, już ci oznaczam, no ten. Nie wiem, czy oznaczyło się?
No nie mogę, bo tam... A ten zielony? Ten tu? Może... Nie, tam się biją teraz. Ok.
O, na żółtym.
Mordo.
Mamy auto.
Na żółtym oni są chyba, nie?
Ten hangar. No na żółtym tak, oznaczałem wcześniej. Ale nic nie pikuje teraz.
Nie wiem, próbujemy?
No i tak, nie no, chodźmy teraz, nie?
No to go, no.
Tak. Czekaj, jeszcze zmiana broni. Aha, dobra, to ty jedź.
Dobra, już jadę. Prawo, snajper.
Celuję z prawej, no, to na tych nie ma co. A ten, co to jest?
Z górą wbija.
To jest garaż tutaj po prawej?
Jest, jest u góry, jest u góry, jest u góry. Kolejny team dojeżdża. Wjeżdżam tutaj, Piotrek, przed nas.
Gdzie?
Wysiadaj.
Kur...
Zamykam.
Na górze są czy nie?
Są, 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 no.
Na górze są.
Bąk, bąk poleciał. Zaraz tam wyjdziemy.
No. Oni obsrani są.
Spróbuję mu dać. Nie no, jest... Jest <laughs> każdy buny jak na turnieju, człowieku, nie?
No to już, to już trudne gierki, no to już spocenie level hard. Nie wiem, można tam smoka rzucić i na smokach wyjechać.
Ja może mu dać quick scope'a.
Trafił go ktoś. On dostał, on leży.
Nie po...
Dostał z zewnątrz. Na raz zginął, insta.
<laughs> A to... Dzięki, ziomuś! Trochę nam pomógł, nie?
To z garażu musiał dostać.
Okno, okno tego budynku tam żółtego.
Aha. Pod nami, pod nami podchodzi.
Ściągnij, ściągnij żółty ping. Kurwa, nie wiem.
A w tej budzie niebieskiej nie ma kogoś?
Nie wiem. Musi być, no coś słyszałem jakieś...
Teraz? Kurde, bo coś słyszałem tutaj.
Nie wiem. Nie.
Nie no, ale jaki gnój jest w ogóle, no nie wiem, to już...
Jest tu w garażu, w garażu tu jest przede mną.
To jest...
Nie mogę oznaczyć, bo tyle śmieci leży.
W którym?
I tam jest.
Tak.
Z od garażu dwóch idzie.
O kurwa. A w garażu w środku jest?
No, w środku w garażu. Nie mam tyle najdów, żeby tam rzucać. Masz najda, żeby rzucić tam?
No, nie mam, nie mam.
Ty, pod nami jest gościu.
No ta, no biega, no. On tu szoruje gdzieś cały czas tej niebieskiej budki.
A on jest za płotem?
Za płotem leży?
<laughs> Za płotem leży, no. Jakie kutabando wszyscy, nie? Co jest? Ale z***łem, że nie trafiłem zioma, jak przebiegał do garażu. I za, z, w garażu i za garażem jest jeden.
Biega. No w środku jest, w tej niebieskiej. Ej, idziemy do tej niebieskiej, nie?
Czy ja jestem na dachu? Ja go spróbuję złapać.
Chodź, chodź, idziesz do mnie?
Nie, czekaj, czekaj.
Musimy teraz wyjść, nie?
No wiem.
On biegnie już. O Jezu, rzuciłem smoła niechcący.
Jeszcze jeden, gdzieś koło smoły.
Uważaj, tutaj niebieska buda był.
Ja zabiłem tu jednego, dwóch. Jeden jest powalony.
Nie ma.
Tu jeszcze jeden Piotrek jest u mnie.
Gdzie?
Musi gdzieś... Tylko jeden został. Jest, jest w hangarze.
Aha.
W hangarze jest.
No dobra.
O kurwa. Nie, na hangarze jest. Jak on tam wlazł? Jego ziomek leży. Połóż się, bo ci da. No.
Kurwa, nie mam szans, ty.
No ale on nas sprół, to jest... Nie? To jest jakiś mistrz, uważaj. Gość mi dał czterysta siedemdziesiąt sześć damage'u, nie? W gazie lata.
Ale nie, z nim nie było w ogóle żadnych szans.
czterysta siedemdziesiąt sześć damage'u dostałem, nie? Ta, i to jeszcze bez celownika strzelał, nie? Weź, bo mnie zaraz p***ie, nie?
Nie no, za, no przecież to jest, to jest kurwa czadziarz jakiś, no, który się przykleja do mnie i mnie kasuje tak o. Jak gdybym tego smoka wcześniej nie wyrzucił, to może bym dał radę, ale... Wszystko skleił, wszystko trafił, kurwa, nie da się z takimi ludźmi.
No, powiem ci, że z kałacha...
W takim duelu jestem bez...
Cofnij. Powiem ci, że z kałacha na taki dystans, jak on mnie zabił, ja jeszcze za coverem.
No ale to ja to samo przecież, ja, ja w tym samym miejscu przecież zginąłem i też byłem za coverem, no. Nie wiem, nie wiem, czy to jest haks, czy to jest, czy to nie jest haks, nie wiem już, nawet ciężko mi powiedzieć.